Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku Auto ID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo, Iiyamy i wszystkich innych producentów, których jarltech ma w swojej ofercie. Jarltech. W sieci opublikowaliśmy kolejny numer jarltech Update. Na ponad 40 stronach znajdziecie artykuły przedstawiające najnowsze urządzenia trafiające do naszej dystrybucji. Są tam też argumenty, które możecie wykorzystać w rozmowach z waszymi klientami. Nie zabrakło też nowego odcinka przygód kapitana Datalogic. Link do jarltech Update znajdziecie na naszej lokalnej stronie na LinkedIn. Zebra. Dziś rosną ceny urządzeń tego producenta o 4,8%. Jest oczywiście kilka wyjątków, ale ponieważ już o tym mówiłem, teraz jest tylko przypomnienie. Ceny koncesyjne zachowują swoją ważność do czasu wygaśnięcia ich ważności. 10 lipca zostanie zakończona produkcja drukarki kart ZXP7 Pro. Mamy na stanie jeszcze kilka sztuk, więc korzystajcie. Standardowa konfiguracja ZXP7 tej drukarki ciągle jest produkowana przez Zebrę. Datalogic. Firma odchudza pudełka z Memor 10 i Memor K, usuwając z nich przewody USB-C, USB-A. Pamiętajcie o tym, zamawiając te terminale, trzeba osobno zamówić przewody. W pakiecie zostaje terminal, bateria, pasek na rękę. Nie ma informacji o zmianie ceny. Aby osłodzić brak przewodu, uruchomiona została promocja na Memor K. Do końca roku na te terminale oferowane są lepsze rabaty. O szczegóły pytajcie swojego opiekuna. Elo. Producent poinformował o uruchomieniu nowego programu Elite Partner. Został on podzielony na trzy poziomy: Elite Partner, Elite Pro Partner i Elite Pro Plus Partner. Do programu może wejść tylko na zaproszenie z Elo. Aby dostać zaproszenie, trzeba wykazać się skupieniem na sprzedaży monitorów, odpowiednią organizacją sprzedaży itd. Korzyści, jakie będą miały firmy zakwalifikowane do tego programu, to lepsze ceny, dostęp do portalu Elite Pro, rejestracja transakcji, szkolenia, dostęp do materiałów marketingowych. Ale trzeba zadeklarować roczny poziom sprzedaży, a na poziomach Pro i Pro Plus trzeba mieć certyfikowanych handlowców i techników. Nowy program partnerski wystartuje 1 sierpnia. Dotychczasowy program zostanie zamknięty 30 czerwca, szczegóły możecie znaleźć na stronie Elo. TSC. W trzecim kwartale zostanie zakończona produkcja drukarek z serii CPX4. Producent nie wskazał żadnego następcy. Zamówienia są przyjmowane do 31 września, wsparcie techniczne dla tych drukarek będzie prowadzone jeszcze przez 5 lat. Anker. W portfolio tej firmy pojawia się RK10, stanowisko, które pozwoli Wam rejestrować przyjmowaną gotówkę. Już na starcie przygotowano go do współpracy z drukarkami Epson TM30 i różnymi tabletami.